Strony Oliwier i
Kuba.
y, dzisiaj gramy jedną rundę Block Dasha. Postaramy się, żeby ten odcinek trwał może z pięć minut. To będzie taki dodatek do poprzedniego odcinka. Więc my tam gramy jedną rundę i kończymy odcinek. No chyba że runda będzie trwała trzydzieści sekund, no to zagramy jeszcze jedną. Ale jak takie trzy cztery minuty Block Dash nam wyjdzie, no to będzie jeden.
Cztery osoby.
Jest Kidos? Jest. Ale zasuwam na deskorolce.
Lecimy.
Hmm, ale bokiem leciałem. Widziałeś? Hmm.
A Kidos już poszedł.
Serio.
Ja cię
Co z tymi się blokami stanęło? On się tak na bok jakby. Tak w siebie. Nie wiem, widzowie pewnie zobaczycie to na filmie. Palion dziewięć trzy sześć odpadł. Co ty zrobiłeś? Co wy zrobiliście?
Mam reklamę.
Co ty masz z tym? No to zagramy jeszcze jednego. Hmm.
Gramy, nie wiem. Może bombardem?
Nie, dawaj Block Dasha. To było.
Już tworzę.
sto osiem. Ten Bruno ma sto osiem koronek.
Hmm. Zapraszam was.
Co jest? Nie istnieje grupa. O, ja jestem. Jeszcze Kidos, Palion i Bruno. Bruno jak dołączy. Czy tam Bruno, nie wiem. Dołączają czy nie?
Mówi nikt jeszcze nie dołączy. Albo ty.
No to graj sam. Zaczynaj, znaczy. Gramy sami.
Dobra. O.
Będzie, będą, będzie trz, trzech bocików.
Mm. Trzech yy, pogromców. Ciekawe, kto wygra, boty czy my? Jak myślisz?
No my.
No ja myślę, że boty.
Jak mi się...
Ja myślę, że boty wygrają.
Jak mi się nie włączy...
Jesteś.
Jezu, zaprasza mnie jakiś, jakiś R X, coś.
No, mam go w znaj, ale on mnie nie zaprasza. Nie wiem.
To chyba Alan jest.
Nie, Alan to nie jest. Alan to jest ten. P L Sizer. Sizer.
Aha.
O nie, co?
Zachowuję nie...
Co ten bocik zrobił?
Ja nie mogę podwójnie skakać. Zobaczymy, czy przetrwam długo. Nie no, na razie trzymam.
Ile odpadło? Jedno.
Jeszcze no jeden.
O, jak się zarzuciło. Dobra, on odpadnie. O, całe do rozwalenia. Tu mam, tu, tu. Ja rozwalę.
Dobra, jest.
Dobra. No co ty zrobiłeś?
Ej, rozwaliło. Nie wiem, samo się rozwaliło normalnie. Ja sobie skaczę na to, a to się rozwala.
To mi, my, widzowie, my już kończymy, więc pa!